Dzisiaj porozmawiamy o 7 krokach, aby naturalnie schudnąć. Nie zapomnij subskrybować Małpi Rozum. Istnieje wiele prostych sposobów, które mogą pomóc w przyspieszeniu procesu odchudzania. Wystarczy trochę właściwego planowania i dużo determinacji. Oto 7 kroków do naturalnej utraty wagi. Numer 1. Zacznij dzień od wody cytrynowej. Woda cytrynowa to doskonały napój na odchudzanie. Sok z cytryny pomaga odtruć organizm i uzyskać składniki odżywcze potrzebne do przyspieszenia metabolizmu. Pamiętaj, aby pić sok z cytryny nawet po zrzuceniu wagi, ponieważ jest to jeden z najprostszych, a zarazem skutecznych sposobów, aby utrzymać wagę pod kontrolą. Numer 2. Ocet jabłkowy. Ponieważ ocet jabłkowy ma kwas octowy, jest tym samym dobry na odchudzanie. Kwas octowy powstrzymuje gromadzenie się tkanki tłuszczowej. Ocet jabłkowy pomaga również Twojemu ciału przyjmować składniki odżywcze z pożywienia, leczy problemy trawienne oraz walczy z infekcjami. Numer 3. Zamień swoją zwykłą herbatę lub kawę na zieloną herbatę. Kolejnym dobrym pomysłem jest picie zielonej herbaty. Słynie ona z rozwiązywania problemów związanych z odchudzaniem. Zielona herbata ma szeroką gamę przeciwutleniaczy, które pomagają organizmowi lepiej trawić pokarm, co pomaga w odchudzaniu. Dodatkowo zwalczają one wolne rodniki i choroby. Zamień więc swoją zwykłą filiżankę herbaty lub kawy na filiżankę zielonej herbaty. Numer 4. Aktywność fizyczna. Jeśli naprawdę chcesz schudnąć w zdrowy sposób, nie ma możliwości uniknięcia regularnych ćwiczeń i aktywności. Połączenie ćwiczeń o małej i dużej intensywności pomoże Ci schudnąć i lepiej kontrolować metabolizm.
Tonight is a good time to live your life.
Ponadto ćwiczenia pomagają zmniejszyć stres i podnieść poziom energii, nastroju i jakości snu. Ćwiczenia obniżają ryzyko chorób przewlekłych, takich jak cukrzyca typu 2, choroby serca, udary mózgu i rak. Najlepiej ustalić określony przedział czasu w ciągu dnia na regularne ćwiczenia, tak aby nie ominąć ich tylko ze względu na wymówki, że nie masz wystarczająco dużo czasu. Numer 5. Zdrowa dieta. Zdrowa i niskokaloryczna dieta jest istotną częścią prawidłowego planu odchudzania. Pamiętaj, aby w diecie uwzględnić świeże owoce, warzywa i produkty pełnoziarniste, zamiast kupować śmieciowe jedzenie.
Unikaj smażonych i tłustych potraw. Nie spożywaj też zbyt dużej ilości cukru i soli. Szukaj zdrowszych form swoich ulubionych potraw. Nie jedz rzeczy zrobionych z białej mąki, takich jak biały chleb, ciastka, babeczki, fast foody lub makaron. Pamiętaj, aby sprawdzić etykiety na produktach. Na przykład etykiety powinny zawsze ukazywać 100% pełnego ziarna. Nie tylko zrobione z pełnych ziaren lub wieloziarniste. Są to wyłącznie marketingowe sposoby na sprzedanie ci czegoś niezdrowego. Jedz więcej błonnika i białek, ale mniej węglowodanów. Białka pomogą ci dłużej czuć się sytym i zmniejszyć apetyt. Wybierz domowe soki ze świeżych owoców zamiast soków sklepowych, które są zazwyczaj pełne cukru i konserwantów. Zamiast standardowego oleju używaj dziewiczego oleju kokosowego w swojej diecie. Jest on lekkostrawny, a także pomaga organizmowi szybciej trawić pokarm. Posiłki jedz powoli i staraj się je spożywać w spokojnej atmosferze. Jedzenie posiłków na szybko, w stresującym środowisku powoduje wiele problemów trawiennych. Numer 6. Pij dużo wody. Pij dużo wody w ciągu dnia, aby pomóc ciału w usuwaniu toksyn. Sugeruje się picie od 8 do 10 szklanek płynów dziennie. Ale nie musisz spędzać całego dnia trzymając butelkę z wodą. Pamiętaj, że jedzenie również zawiera w sobie wodę. Woda jest najzdrowszym i najtańszym sposobem na utrzymanie formy. Podczas diety może się również zdarzyć, że będziesz częściej odczuwał głód. Wiąże się to jednakże z powszechnym przesądem. Wypij szklankę wody za każdym razem, gdy nagle poczujesz głód, aby zobaczyć, czy to naprawdę czas na zdrową przekąskę, czy to może twój umysł gra na tobie sztuczki. Numer 7. Uzyskaj odpowiednią ilość snu. Odpowiednia ilość snu i relaksu jest również bardzo ważna dla utraty wagi. W rzeczywistości brak wystarczającej jakości snu wpływa na uczucie głodu oraz negatywnie zmienia sposób, w jaki twoje ciało rozkłada żywność na niezbędne składniki. Brak snu powoduje nocne podjadanie i sprawia, że jesteś zbyt zmęczony do regularnych ćwiczeń fizycznych za dnia. Brak snu może z łatwością zniweczyć wysiłek związany z odchudzaniem, dlatego upewnij się, że śpisz od 6 do 8 godzin każdej nocy, w zależności od potrzeb.